Jakie są etapy integracji wyższej jaźni z osobowością?
Rozświetlenie siebie. Etap, który może wydawać się etapem traumatycznym, szybkiego przebudzenia, obawy, coś ze mną jest złego, coś ze mną złego się dzieje. To jest świadomość człowieka, która została nauczona, aby poszukiwać tylko zagrożeń. W momencie rozwoju świadomości, w momencie aktywacji nowych zdolności, następuje świadomość, która przechodzi do kolejnego etapu zrozumienia. Zaraz, tak naprawdę nie jest ze mną nic złego. Jeżeli nie jest ze mną nic złego, to co się dzieje? Otrzymuję nowe zdolności, czyli ludzki umysł zaczyna doganiać to, co się dzieje. Zaczyna przyspieszać. I kolejnym etapem jest rozpoznanie tych nowych elementów siebie, przyjęcie je w sobie, uziemienie je w sobie, przyjęcie je w swoje ciało, przyjęcie je w swoją percepcję siebie. Kim jestem, co mam, jakie zdolności mam tutaj w świecie fizycznym, czym jestem, jaka jestem. Przyjęcie tych wszystkich konceptów siebie. Następnie, kiedy masz tą zdolność, kiedy masz to zrozumienie, przechodzisz do momentu, w którym zaczynasz rozświetlać więcej części siebie, więcej części siebie, uzdrawiać to, co musi zostać uzdrowione, transformować to, co musi zostać transformowane, zrozumieć to, co ma zostać zrozumiane. Coraz bardziej, coraz bardziej, coraz bardziej, coraz bardziej. Aż do momentu, w którym rozumiesz, że już nie ma nic więcej do uzdrowienia, że nie ma już nic więcej do zrozumienia. Jeżeli cokolwiek wypłynie, to zostanie to zrobione natychmiast. Zostanie to zrobione łagodnie, szybko, z łatwością. I następną fazą jest życie w pełni siebie. Jest życie ze wszystkimi częściami siebie, które zostały zintegrowane. Jest życie ze świadomością tego, że ty je kreujesz. Jest doświadczanie rzeczywistości z nowej perspektywy. Z perspektywy swojej mocy. Z perspektywy tego, że to ty to kreujesz swoją świadomością, swoją wagą, swoim postrzeganiem. Ale te wszystkie fazy są fazami dojrzewania ludzkiego umysłu do tego, co się zmieniło, do tego, co się już stało.
Ludzki umysł powoli zaczyna nadążać i przechodzi przez różne stopnie rozwoju swojej własnej świadomości, czyli swojego własnego postrzegania i zrozumienia tego, co się dzieje. I przyjęcia tego albo odrzucenia, ponieważ niektóre rzeczy mogą w cudzysłowie zagrażać pierwotnym przekonaniom, które muszą ulec transformacji. Więc ten okres zrozumienia może być troszkę dłuższy, albo może też być bardzo krótki, w zależności od tego, jak bardzo ty pozwolisz sobie przejść przez ten proces. Jak łatwo, jak mocno trzymasz się tego, co stare.